Otwieram szóstą sesję Rady Miejskiej w Środzie Śląskiej. Witam serdecznie przybyłych radnych Rady Miejskiej, a także panią burmistrz wraz ze współpracownikami. Szanowni Państwo, proszę o potwierdzenie na tabletach swojej obecności. Stwierdzam, że w sesji uczestniczy 10 radnych.
11 ten coś
11? Tak, jeszcze proszę o chwilkę cierpliwości. Mam jeszcze pana. Mamy 11 już, bardzo dziękuję. To stanowi oczywiście kworum, przy którym Rada może obradować i podejmować prawomocne uchwały. Taką formułkę jeszcze też muszę na początek wygłosić. Informuję, że na podstawie przepisów RODO Państwa dane osobowe, czyli wizerunek oraz wypowiedzi są zbierane w związku z nagrywaniem obrad Rady Miejskiej w Środzie Śląskiej przez urządzenia rejestrujące obraz i dźwięk, a następnie udostępniają w Biuletynie Informacji Publicznej Urzędu Miejskiego. Szanowni Państwo, teraz przystępujemy do ustalenia porządku obrad sesji Rady Miejskiej. Zawiadomienie o sesji wraz z proponowanym porządkiem obrad i projektami uchwał nr 28 i 29 otrzymali Państwo drogą mailową. Kolejna informacja. Informuję, że zgodnie z artykułem 20 ust. 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym sesja została zwołana na wniosek pani burmistrz. Teraz pozwolę sobie odczytać ten wniosek z 10 lipca. Na podstawie artykułu 20 ust. 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z 2024 roku, pozycja 609, tekst jednolity, składa wniosek o zwołanie nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej w Środzie Śląskiej w dniu 17 lipca 2024 roku o godzinie 8 w sali konferencyjnej Urzędu Miejskiego w Środzie Śląskiej, Plac Wolności 1. Proponowany porządek obrad sesji Rady Miejskiej w Środzie Śląskiej. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji. Punkt drugi. Ustalenie porządku obrad. Punkt trzeci. Usprawiedliwienia radnych. Punkt czwarty. Dyskusja i podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Środa Śląska na lata 2024-2035. Punkt piąty. Dyskusja i podjęcie uchwały w sprawie zarządzenia poboru podatku od nieruchomości, rolnego, leśnego oraz opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi od osób fizycznych w drodze inkasa, określenia inkasentów oraz ustalenia wysokości wynagrodzenia za inkaso.
Punkt szósty. Wolne wnioski i informacje. Punkt siódmy. Zakończenie sesji. Przedmiotowe projekty uchwał zostaną dostarczone niezwłocznie do Biura Rady Miejskiej. Z poważaniem burmistrz Elżbieta Czarnota. I jeszcze uzasadnienie. Z uwagi na istotną materię przedstawioną we wniosku zachodzi konieczność zwołania sesji Rady Miejskiej oraz potrzeba podjęcia przedmiotowych uchwał. Kolejna informacja. Przypominam, że zgodnie z artykułem 20 ust. 4 tej ustawy wszelkie zmiany w porządku obrad wymagają zgody wnioskodawcy, czyli pani burmistrz. Czy ktoś z Państwa radnych lub pani burmistrz ma jeszcze uwagi lub chciałaby dodać jakiś punkt do dzisiejszego porządku obrad? Jeśli nie, nie ma uwag, nie ma propozycji, proponuję więc następujący porządek obrad. Punkt pierwszy, otwarcie sesji. Punkt drugi, ustalenie porządku obrad. Punkt trzeci, usprawiedliwienia radnych. Punkt czwarty, dyskusja i podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Środa Śląska na lata 2024-2035. Punkt piąty, dyskusja i podjęcie uchwały w sprawie zarządzenia poboru podatku od nieruchomości rolnego, leśnego oraz opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi od osób fizycznych w drodze inkasa, określenie inkasentów oraz ustalenia wysokości wynagrodzenia za inkaso. Punkt szósty, wolne wnioski i informacje. Punkt siódmy, zakończenie sesji. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem proponowanego porządku obrad?
Nie ma nic. Coś wylogowało się. No nie ma, nic jest, nie wskoczyło.
Jeszcze chwilkę poczekajmy na dwóch radnych.
Czy on się włączy teraz? Musimy czekać, aż się włączy. Dobra. Musimy czekać, aż się włączy, bo mi się rozładował. Już zaraz się włączy.
Dobrze, dobrze. W takim razie mamy i tak większość z... Tak, panie Mirosławie, jest pan za? To już ręcznie możemy.
Tak.
Dobrze, czyli mamy 11 głosów za, nikt się nie sprzeciwił, nikt się nie wstrzymał od głosowania. A więc przyjęliśmy porządek i przechodzimy teraz do jego realizacji. Punkt trzeci, usprawiedliwienia radnych. Pragnę poinformować, że w dzisiejszej sesji nie uczestniczą radni Bożena Lenartowicz, Beata Kuriata, Agnieszka Kogutek oraz Leszek Maciejewski. Przechodzimy do realizacji punktu czwartego. Dyskusja i podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Środa Śląska na lata 2024-2035.
W związku z tym, że ten projekt uchwały numer 29 nie był omawiany na posiedzeniu stałych komisji, bardzo proszę skarbnika gminy, pana Marcina Popiuka, o jego omówienie.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, jak sobie Państwo przypominają, na poprzedniej sesji podejmowaliśmy zmianę w uchwale budżetowej, wprowadzając zadanie przebudowa ulicy Spółdzielczej w Środzie Śląskiej. To zadanie będzie jednak realizowane na przestrzeni 2 lat. Początek w bieżącym roku, zakończenie w przyszłym roku. Żeby móc skutecznie aplikować o środki w takiej sytuacji, o dofinansowanie do tej inwestycji oraz żeby mieć no, to zapisane w wieloletniej prognozie finansowej, no, konieczne było wprowadzenie tego zadania właśnie do roku 2025 w załączniku numer 2 do wieloletniej prognozy finansowej. Poza tym oczywiście skorygowałem załącznik numer 1, gdzie są bieżące kwoty wykonania dochodów i wydatków w zakresie roku 2024. To w zasadzie ta jedna zmiana, wprowadzenie do wieloletniej prognozy finansowej zadania na 2 lata, przebudowa ulicy Spółdzielczej w Środzie Śląskiej. Jeżeli chodzi o sam budżet, to skoryguję budżet tegoroczny przy regularnej sesji w sierpniu.
Dobrze.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie skarbniku. Otwieram wobec tego dyskusję. Czy mają państwo jakieś pytania, wnioski, sugestie, uwagi do przedstawionego projektu i opisu? Jeśli nie, zamykam dyskusję i przechodzę do głosowania. Kto z Państwa jest za przyjęciem projektu uchwały numer 29 przez 2024 w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Środa Śląska na lata 2024-2035? Mamy 11 głosów za, nikt się nie wstrzymał, nikt też nie głosował przeciw, a więc uchwała została przyjęta przez Radę Miejską. Zamykam ten punkt obrad i przechodzimy teraz do realizacji punktu piątego. Dyskusja i podjęcie uchwały w sprawie zarządzenia poboru podatków od nieruchomości rolnego, leśnego oraz opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi od osób fizycznych w drodze inkasa, określenia inkasentów oraz ustalenia wysokości wynagrodzenia za inkaso. W związku z tym, że ten projekt również nie był dyskutowany, nie był omawiany na posiedzeniu stałych komisji Rady, również proszę pana skarbnika Marcina Popiuka o jego omówienie.
Zacznę od wprowadzenia autopoprawki. Dotyczy ona paragrafu 3, który z autopoprawką otrzymuje brzmienie. Inkasenci otrzymują wynagrodzenie w wysokości 10% zainkasowanych wpłat, jednak nie więcej niż 3000 zł za ratę podatku lub opłaty.
Co do samej uchwały, no to jest powód, ta uchwała to jest powód zwołania dzisiejszej sesji. Otóż w miesiącu czerwcu i lipcu zakończyły się wybory sołtysów. Sołtysi, jednym z zadań sołtysów, nieobligatoryjnym, ale takim, można powiedzieć, że jest to prawo sołtysa, to jest pobór podatku od mieszkańców swoich w zakresie, w formie inkasa, czyli mieszkańcy mogą wpłacać podatki sołtysowi jako pośrednikowi, a sołtys rozlicza się z urzędem. Za te czynności sołtysi otrzymują wynagrodzenie, które było i pozostaje w dalszym nadal 10%. Natomiast wprowadzamy takie pewne ograniczenie, żeby nie była to kwota wyższa niż 3000 zł. Zauważyliśmy, że tutaj no, nie we wszystkich miejscowościach odbywało się to tak, jakbyśmy oczekiwali. Dlatego wprowadzamy ten limit 3000, żeby nie dopuścić do takiej sytuacji, że niektórzy sołtysi od kilku osób pobierają bardzo wysokie wpłaty i później się rozliczają i z tego tytułu mają duże również wpływy. To tyle, jeżeli chodzi o projekt uchwały.
Bardzo dziękuję. Otwieram dyskusję w tym punkcie i chciałbym na początek może poinformować, zresztą Państwo radni i oczywiście Pani Burmistrz wraz ze współpracownikami zna treść pisma Stowarzyszenia Sołtysów Gminy Środa Śląska, który wyraża sprzeciw wobec proponowanego paragrafu numer 3 odnośnie limitu otrzymanego prowizyjnego wynagrodzenia przez sołtysa jako inkasenta. Tu jest treść uzasadnienia, której może nie będę czytał i jest tu podpis prezesa Stowarzyszenia Sołtysów Gminy Środa Śląska, pana Rafała Gadzały oraz skarbnika pani Agnieszki Malczewskiej, a także wiceprezesa Stowarzyszenia Sołtysów pana Norberta Siepietowskiego. Dobrze, otwieram dyskusję w takim razie. Czy mają Państwo pytania do pan Stanisław Smyk?
Tak, panie przewodniczący, ja chciałbym, żeby to z ust pana skarbnika jednoznacznie wybrzmiało, że to w tej chwili ta uchwała nie zmienia w zasadzie uchwały poprzedniej, poza tym, że w kilku przypadkach było naruszona jakby wysokość prowizji, tak? Natomiast wysokość od pobranej opłat, czyli podatków od rolników, od mieszkańców danej miejscowości, pozostaje na wysokości 10%. Chciałbym, żeby to jednoznacznie wybrzmiało. Ja wiem, że pan to już zasygnalizował, ale w związku z tym, że są sygnały, są protesty, jest pismo, które odczytał pan przewodniczący, chcę, żeby to poszło do sołtysów jednoznacznie, że 10% jest zachowane.
Proszę Państwa, było 10% za inkaso i pozostaje 10%. To jest jedna z najwyższych stawek, w zasadzie najwyższa w powiecie. W niektórych gminach jest to 6-7%. Niektóre w ogóle nie mają takiej możliwości poboru podatków w drodze inkasa. Te 10% zostaje i w zasadzie prawie wszyscy sołtysi mieszczą się w tym limicie 3000 do 3000 zł, którym jest mowa w paragrafie trzecim, bo przeważnie wynagrodzenie w formie inkasa, jakie otrzymują, to mieści się w przedziale od 500 do 1000 zł. Także w zasadzie nikt tutaj nie traci, żaden sołtys nie będzie miał mniejszego wynagrodzenia. Poza, tak jak mówię, trzema, czterema miejscowościami, gdzie rzeczywiście pobierano podatek od tylko kilku podatników, kilku dużych płatników i z tego tytułu miano w moim uzasadnieniu nieuzasadnione wysokie wynagrodzenie.
Bardzo proszę pani Joanna Wojtasińska-Żegota.
Panie skarbniku, a proszę powiedzieć, jakie to były mniej więcej kwoty od tych 10%? Taką przykładową, te nieuzasadnione, wysokość tych kwot.
No od 4 do 6 tysięcy złotych za ratę jedną, czyli 4 razy w roku.
I mogę jeszcze jedno pytanie. Czy mamy obraz, jak to wygląda we wszystkich gminach po kolei w powiecie średzkim, jeśli chodzi o inkasy?
Inkaso w Udaninie 6%, za śmieci nie ma inkasa, Malczyce 7%, za śmieci nie ma inkasa, Kąty Wrocławskie, to poza powiatem 10%, za podatki 5% za śmieci, Kostomłoty brak inkasa, Miękinia brak inkasa, u nas 10%.
Dobrze, dziękuję pani radna. Czy mają Państwo jeszcze? Pani Grażyna Ostrówka, bardzo proszę.
Wysoka Rado, ja zabieram głos jako były sołtys, bo do 24 czerwca byłam sołtysem we wsi Cesarzowice i powiem, że będę bronić sołtysów, bo nawet te kilka osób, które dostają tą prowizję, te 6 tysięcy, proszę Państwa, to trzeba na to zapracować i to trzeba nad tym nachodzić się, bo nawet jeżeli jakaś firma czy ktoś inny wpłaca te pieniądze do sołtysa, to nie jest tak, że pójdzie się i powie, że chciałbym od Państwa podatek pobrać czy coś takiego. Ta firma musi mieć zaufanie do tej osoby, że przekazuje te pieniądze. Sama na swoim, słuchajcie, przykładzie miałam, też płaciła do mnie jedna firma z Komornik, mieszkaniec Cesarzowic, i powiedział wprost, że on będzie u mnie płacił podatek. Nie miałam 3000, nie miałam dużo z tego, ale zostawało coś, bo mówi, te pieniądze przechodzą na rzecz wsi. Sołtys organizuje Dzień Dziecka, organizuje inne imprezy. Słuchajcie, te pieniądze, które są w funduszu sołeckim, które są no, z innych źródeł pozyskiwane, nie zawsze wystarczają. Może nie wszyscy sołtysi, ale mówię o sobie i o części sołtysów, których znam dobrze. Przekazuje się te pieniądze na rzecz wsi. Albo jakiś zakup, albo właśnie dofinansowanie do dmuchańców, do paczek na dzień, na Mikołaja dla dzieci. Jeżeli to jest kwestia, powiedzmy, 6 tysięcy, nawet jeżeli takie pieniądze są, nie są to duże pieniądze. Naprawdę. Miejcie świadomość tego, że sołtys to jest osoba, która we wsi jest 48 godzin na dobę, cały czas musi być aktywny. Nie raz miałam telefon o 11 w nocy z jakimś problemem, o 6 rano i człowiek cały czas musi być w gotowości. Naprawdę uważam, że zanim człowiek zostanie radnym, powinien przynajmniej jedną kadencję być sołtysem i zobaczyć, jakie to jest porównanie pracy sołtysa, pracy radnego. Naprawdę wydaje mi się, myśmy mieli ten problem, też dyskutowaliśmy w tamtej kadencji, później on umarł na szczęście i wydaje mi się, że to nie jest dobre, nie jest dobre. Jakie to są oszczędności, słuchajcie, jakie to są oszczędności, jeżeli nawet jest 4 czy 5 takich sołtysów, raptem po 3000, to naprawdę nie są to duże pieniądze w budżecie naszej gminy. I ja mówię oficjalnie, ja będę głosować przeciw. Dziękuję.
Dobrze, dziękuję bardzo. Czy mamy jakieś głosy w dyskusji? Pan radny Paweł Rosenberger.
Tak, panie przewodniczący, dziękuję. Panie przewodniczący, pani burmistrz, nawiązując tutaj do wypowiedzi koleżanki radnej, mam właśnie takie pytanie, bo wiem, że w zarządzeniu burmistrza są określone reguły dysponowania funduszem sołeckim. Mam pytanie, jak to było do tej pory i czy na ten rok zostało to zmienione?
Nie było to w formie zarządzenia, były to pewne wytyczne, które wskazywał urząd do podziału funduszu sołeckiego. One sięgały rzędu 85-75%, jakby urząd wskazywał, że Na przykład 30% na inwestycje, 30% na jakieś remonty. To sięgało rzędu 85-75% od lat bardzo wielu wstecz. Na rok 2025 jedyna prośba, którą skierowaliśmy do sołectw, dotyczy 10%. Poprosiliśmy sołectwa podczas naszego spotkania też z sołtysami, poprosiliśmy sołtysów, aby 10% tego funduszu, jeżeli wyrażą taką zgodę, przeznaczyli na zakup dmuchańców. Dlaczego? Chcemy zakupić dużą liczbę dmuchańców, przekazać je, będzie nimi dysponował Dom Kultury, ponieważ jak policzyliśmy w trakcie roku, bardzo duże pieniądze idą na ten cel i będą sołectwa miały za darmo te dmuchańce przez następny okres. Będzie ich na tyle dużo, że nawet jeżeli będą w tym samym czasie 2-3 sołectwa organizowały imprezy, to zostanie to każde sołectwo dostanie te dmuchańce. Również gmina przeznaczy 10% będzie z funduszu sołeckiego, a fundusz sołecki sięga już rzędu ponad 900 tysięcy złotych w naszej gminie i poprosiliśmy sołtysów o tylko 10%, także jest to różnica znacząca w stosunku do tego, jakie wychodziły w poprzednich latach prośby, wytyczne do sołectw w tym zakresie.
Dziękuję bardzo. Czy mają Państwo jeszcze jakieś zapytania czy głosy w dyskusji? Pan Paweł.
A czy jest możliwość, nie wiem, na podstawie jakiegoś jednego sołectwa jakiejś liczby wykalkulować to, jak to ma się do poprzedniego na przykład roku, że jeżeli było 75%, no nie wiem, to od 10 tysięcy, tak, to rozumiem, że 7,5 tysiąca sołectwo miało na inwestycje przeznaczyć wspólnie z gminą, natomiast dzisiaj nie ma takiej, tak, sytuacji.
Tak, to tak przykładowo powiem w sposób ogólny. Jeżeli sołectwo na przykład miało budżet funduszu sołeckiego około 30 tysięcy, tak? To do tej dyspozycji pozostawało mu 4 tysiące, później kiedy to było do zmiany na 75%, no to około 7 tysięcy. Na rok 2025 takie sołectwo, które ma budżet rzędu 30 tysięcy, ja mówię to wszystko w zaokrągleniu, będzie miało około 27 tysięcy do swobodnej dyspozycji.
Dobrze, dziękuję. Czy są jeszcze jakieś głosy w dyskusji, Szanowni Państwo? Jeśli nie, to zamykam dyskusję i przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa jest za przyjęciem projektu uchwały nr 28 przez 2024 w sprawie zarządzenia poboru podatku od nieruchomości rolnego, leśnego oraz opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi od osób fizycznych w drodze inkasa, określenia inkasentów oraz ustalenia wysokości wynagrodzenia za inkaso wraz ze zgłoszoną przez pana skarbnika autopoprawką. Dobrze, mamy już wynik. Za głosowało 9 radnych, dwie osoby, dwóch radnych było przeciw, nikt nie wstrzymał się od głosowania, a więc uchwała została przyjęta przez Radę Miejską. Wobec tego zamykam ten punkt obrad i przechodzę do punktu szóstego. Wolne wnioski i informacje. Otwieram dyskusję w tym punkcie. Czy ktoś ma jakieś wnioski, informacje? Pan radny Stanisław Sentyka, proszę bardzo.
Może pani burmistrz dwa słówka o zbliżających się dożynkach, bo to już się nie spotkamy. Dobrze by było, żeby społeczność nasza wiedziała, była przygotowana na odwiedzenie miejscowości.
Ciechów. Tak, oczywiście już niedługo wyjdą zaproszenia, wyjdzie informacja oficjalna. W tym roku dożynki odbędą się 31 sierpnia w Ciechowie. Bardzo serdecznie zapraszam wszystkich Państwa, zapraszam serdecznie mieszkańców. Natomiast 14-15 września to kolejna impreza, tym razem Świętowina w Mieście Skarbów, edycja 24. Także zapraszam serdecznie. Czy jeszcze coś o dożynkach? <laughs> Dziękuję bardzo.
Dobrze. Czy mają Państwo jeszcze jakieś zapytania w tym punkcie? Jeśli nie, to zamykam dyskusję i przechodzę do realizacji punktu siódmego. Na tym został wyczerpany porządek szóstej sesji Rady Miejskiej w Środzie Śląskiej. Przypominam, że protokół z dzisiejszej sesji będzie udostępniony do wglądu w Biurze Rady Miejskiej, a także opublikowany w Biuletynie Informacji Publicznej. Serdecznie dziękuję wszystkim Państwu za udział w tej sesji i oficjalnie zamykam szóstą sesję Rady Miejskiej w Środzie Śląskiej. Dziękuję bardzo.